W 1942 roku teatr działań drugowojennych nie miał miejsca tylko w Europie, ale również w Afryce Północnej. Jeżeli Niemcy wygraliby bitwę pod El Alamein, zajęliby Egipt, zajęliby kanał Sueski i praktycznie kontrolowaliby cały basen Morza Śródziemnego.
Szacuje się, że pod El Alamein położono około 500 000 min. Ile ich było naprawdę, tego nikt nie wie. Mogło być ich dużo, dużo więcej.
Mina jest potworną bronią. Mina nie tylko zabija, ale również okalecza. Więc znalezienie czegoś, co pozwoli wykrywać miny, no to jest, można powiedzieć, zasługuje na Nagrodę Nobla.
W 1941 roku Józef Kosacki skonstruował prototyp urządzenia polskiego wykrywacza min.
Przebijanie się przez te pola minowe wyglądało mniej więcej tak, że na początku szły czołgi specjalnie do tego przystosowane, do niszczenia min, a za nimi szli saperzy z tymi wykrywaczami. No te czołgi się sprawdzały tak sobie średnio, wykrywacze dużo lepiej. Po przełamaniu pozycji pod El Alamein rozpoczął się wielki pościg.
Wygrana bitwa przez sprzymierzonych pod El Alamein pozwoliła całkowicie kontrolować Afrykę, a także zmusić niemieckie siły do praktycznie ucieczki z Afryki. Kosacki, który stworzył wykrywacz min, przede wszystkim uratował dziesiątki tysięcy ludzkich żyć.
Ognia.
Prezentujemy serię programów poświęconych uzbrojeniu i taktycznym ruchom, które dały nadzieję na triumf w II wojnie światowej.
To był zryw patriotyczny.
This was the Great Patriotic War. They were dedicated patriots.
Kochali ojczyznę.
They were soldiers
Byli żołnierzami. Zmienili bieg wojny.
that would see the Allies becoming an enemy that Hitler couldn't fight and win.
Hitler nie mógł się równać z aliantami.
Druga wojna światowa, broń i taktyka. Codziennie o 20 na History Channel.